No jak wygląda? Dobra, słuchajcie, nie wytrzymałem, powiem wam szczerze. Nie, znaczy przepraszam was za to, co tutaj widzicie. W ogóle jestem w bluzie, że tak powiem, wojskowo-wojenno-militarnej. Tak jest. Znaczy, nie wierzyłem w to. To znajdowało się nawet poza moimi najgorszymi przewidzeniami, przewidywaniami, że doczekam czasów trzeciej wojny światowej. Naprawdę. Nie sądziłem, że doczekam czasów trzeciej wojny światowej. W związku z tym jestem ubrany wojennie. Chciałem założyć solidniejszy kask, mam taki do snowboardu, ale nie, nie mogę go znaleźć. Mam też gogle, w związku z tym, wiecie, no, <laughs> jeżeli na wojnę, to, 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 to trzeba być w solidniejszy ekwipunek wyposażonym. No ale mam taki tutaj, prawda, ten, o, <laughs> prawda, kask e, do jazdy na rowerze. Mam bluzę militarną, mam nawet różaniec z takimi kuleczkami, które przypominają pociski do pistoletu i z krzyżem z modlitwą świętego Benedykta, plus cały różaniec jest na lince spadochronowej. Pewien jezuicki portal katolicki, że tak powiem, śmiał się z tych różańców, prawda, no, twierdząc, że służą one do robienia innym krzywdy i faktycznie, słuchajcie, no skoro nadchodzi wojna, to się cieszę, że mam ten różaniec. Mówię to wszystko cynicznie, mówię to wszystko ze smutkiem i z przykrością. Wstrzymywałem się z nagraniem tego filmu, robię pewien performance, prawda, tutaj cyrk, ponieważ cyrk robimy na co dzień. W mediach, cyrk robimy na co dzień, jak widzę, w miejscach pracy, na ulicach, po prostu żyjemy w jednym wielkim cyrku, bardzo smutnym cyrku, bo w kontekście tegoż cyrku umierają ludzie. I nie, nie, nie pytam, czy na covida, czy na antykowida, mi to nie interesuje, na co umierają. Po prostu umierają, a kilku moich znajomych kapłanów już umarło. I gdyby nie zostali zarażeni, po prostu by nie umarli. I teraz nie pytam ciebie, czy ty wierzysz w covida, czy nie wierzysz. I te wszystkie podziały na covidian, antycovidian, cudowna sprawa, słuchajcie. Dzielmy się dalej, szatan siedzi z flaszką, że tak powiem, w piekle i się cieszy. I myślę, że dawno nie oglądał takiego kabaretu, który sam rozgrywa, do którego scenariusz napisał, widząc, jak bardzo się podzieliliśmy, czyli jak bardzo sprzyjamy jego naturze, bo diabeł z języka greckiego diabolos, ten, który dzieli. Naturą diabła jest to, żeby dzielić, w związku z tym proponuję każdemu z nas, żeby podzielił swoją rodzinę na covidian, na antycovidian, żebyśmy podzielili swoich znajomych na covidian, na antycovidian i żebyśmy w ogóle wszyscy poszli, słuchajcie, na front w maseczkach, bez maseczek, na maseczce, pod maseczką, nieważne, załóżmy kaski, załóżmy hełmy, weźmy miecze, tarcze, cokolwiek, ubierzmy się solidnie, jakieś rycerskie, wojenne zbroje i idźmy walczyć. Naprawdę, trzecia wojna światowa się rozpoczęła.
No to tyle, jeśli chodzi o ten bardzo metaforyczny, cyniczny, wręcz ironiczny wstęp. Bardzo przepraszam, jeżeli kogoś tym wstępem uraziłem, ale myślę, że inaczej tego, co się dzieje, co my czynimy na ulicach, w domach i w miejscach pracy, nazwać, zdefiniować nie trzeba. Zdefiniować, no właśnie, wszyscy już widzę, że się zdefiniowaliśmy. Ci są covidianie, ci są antycovidianie, ci są maseczkowi, ci noszą namordniki, ci nie noszą namordników, ci walczą z maseczkami, ci walczą z tymi bez maseczek. Wszyscy ze wszystkimi walczą, wszyscy znaleźli sobie wroga na zewnątrz, wszyscy piszą o niewoli, ci piszą o niewoli, bo muszą nosić maseczki, ci piszą o niewoli, bo nie noszą maseczek, w związku z tym są wolnymi dziećmi bożymi. A szatan spija browara w piekle i się cieszy i podsyła kolejne demony, diabły, diabolos, jak powiedzieliśmy sobie we wstępie, ten, który dzieli. Diabeł z natury jest tym, który dzieli. No szkoda, że zaczęliśmy słuchać szatana i teraz wyszło bardzo mocno, że szatan istnieje i szatan równa się podział. Wszędzie tam, gdzie są podziały, zawsze za tym stoi szatan. Zauważmy, że uczniowie również niejednokrotnie się dzielili, uczniowie Chrystusa, apostołowie niejednokrotnie się dzielili, Chrystus musiał ich upominać, a świętego Piotra wprost nazwał diabłem i kazał mu zejść z oczu. I teraz ktoś spyta, dobra, powiedz, czy ty nosisz maseczkę, czy nie nosisz? Odpowiem słowami Chrystusa, bo jak rozumiem, dla nas najważniejsze jest to, co powiedział Chrystus i Ewangelia jest wyznacznikiem naszych codziennych wyborów. Chrystus powiedział, oddajcie Cezarowi to, co Cezara i oddajcie Bogu to, co boskie. A w innym miejscu powiedział, twój wróg, parafrazując słowa Chrystusa, nie jest na zewnątrz, to znaczy nieczystymi nie czyni nas to, co wchodzi do nas z zewnątrz, ale nieczystymi czyni nas to, co jest w naszym sercu. I może zamiast tyle wysiłku wkładać w walkę z covidianami, czy tam z antycovidianami, publikować kolejne artykuły medyczne, pseudomedyczne, wszyscy nagle znają się na zarazach, epidemiach, wszyscy jesteśmy specjalistami. Również w zakresie nauki Kościoła katolickiego upominamy biskupów, że oni nas upominają. Jeśli, szanowny widzu, upominasz biskupa, to zanim go upomnisz, to sięgnij do katechizmu Kościoła katolickiego, żeby wiedzieć generalnie, no, jak nauka Kościoła katolickiego brzmi i co ze sobą niesie. Oczywiście większość tutaj widzów kanału Moc Słabości jest głęboko zakorzenione, zakorzeniona w tradycji Kościoła katolickiego, w nauce Kościoła katolickiego i żyje Ewangelią, bo widzę po waszych komentarzach, że jest wam bliskie naśladowanie Chrystusa w codzienności na wzór, za przykładem Maryi, ukrytej Miriam, tej, który, która działa cicho i skutecznie. A skoro już się wszyscy podzieliliśmy i się zdefiniowaliśmy, to może zacznijmy od zdefiniowania własnego grzechu, to znaczy tę całą siłę, ten ca- to całe zaangażowanie, które mamy w walce z covidianami czy z antycovidianami. W ogóle to, to, to sformułowanie covidianie i antycovidianie to przekracza wszelkie marzenia yy, goszczące niegdyś w głowie Orwella czy, czy Mrożka. Gdybyśmy przekuli te wszystkie nasze wysiłki, które wkładamy w walkę z covidem czy tam z antycovidem, na wojnę duchową, mówiąc takim językiem militarnym, no bo mamy, prawda, czasy trzeciej wojny światowej, w cudzysłowie trzeciej wojny światowej. Gdybyśmy przekuli te wysiłki na walkę z własnym grzechem, to znaczy, gdybyśmy grzech, nasze słabości zamieniali w Bożą moc przez sakrament pokuty i pojednania, to byłoby z tego dużo więcej dobra i byłoby to, o czym mówił Chrystus: pokój między wami. Chrystus przyniósł nam pokój. Oczywiście Chrystus również mówi o ogniu. O ogniu, który przed nadejściem pokoju ma zniszczyć to, co z pokojem Bożym nie jest kompletnie związane. Ale nie chodzi o to, że mamy podpalać siebie nawzajem, mamy podpalać ulice, mamy podpalać miejsca naszej pracy, podpalać w cudzysłowie metaforycznie, to znaczy mamy urządzać awantury covidianowe czy antycovidianowe. Boże, co to jest w ogóle za słownictwo? Mamy tym ogniem Ducha Świętego zapalić, rozpalić nasze serca. To znaczy zacznij najpierw od własnych grzechów. A ja mam tyle grzechów, że ja mogę codziennie, co trzy dni chodzić do spowiedzi i zawsze coś znajdę. Uwierzcie mi, ja zawsze coś w swoim sumieniu znajdę, zawsze jakąś nieczystość w moim sercu mam, a ta nieczystość bierze się z moich myśli. A błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. To znaczy, chcesz pójść do nieba, bo święty Paweł mówi o tym, że będziemy Boga oglądać twarzą twarz w niebie, gdzie ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, co Bóg dla nas przygotował. Chcesz oglądać Boga w życiu wiecznym? To oczyść serce, bo błogosławieni ci, którzy mają czyste serce, bo tylko oni Boga oglądać będą.
W tych wszystkich walkach covidianowych, antycovidianowych, w których powołujemy się o zgrozo na Ewangelię i na Chrystusa, wygrażając drugiemu człowiekowi i robiąc mu krzywdę, łamiąc mu serce, ale i niejednokrotnie nogi. Nie ma ani Ewangelii, ani Chrystusa, a i jedna i druga strona, to znaczy covidianie i antycovidianie, w ogóle w jakich ja czasach żyję, dwa tysiące dwudziesty rok, po prostu jak lądowanie na Marsie, covidianie i antycovidianie. Jedna i druga strona powołuje się na Ewangelię, powołuje się na Chrystusa. Wszyscy się powołujemy na zło, które nas otacza. Wszyscy powołujemy się na niewolę maseczkową. Jeżeli dla kogoś maseczka jest niewolą, zniewoleniem, mnie też maseczki wkurzają i muszę je nosić, ale mnie to też wkurza i nie jest to fajne, ale noszę, bo jeżeli chociażby w jednym procencie komuś zaoszczędzę tego, że być może nie zarażę tej osoby czymś, co w sobie noszę, to już ten jeden procent możliwości niezarażenia jest bardzo duży. To jest piąte przykazanie, nie zabijaj. W każdym razie już czekam teraz na komentarze, nie, tych maseczkowych i antymaseczkowych, bo od razu się zmienia perspektywa w życiu duchowym, kiedy pojawia się COVID albo antykovid, to już nieważne jest mój grzech, nieważny jest rozwój duchowy, ważna jest walka z maseczkami i antymaseczkami. Jeżeli dla kogoś problemem jest maseczka, jest dla niego zniewoleniem, no to świadczy to o naszej wierze, to znaczy, co mają powiedzieć ci, którzy żyli w obozach koncentracyjnych, którzy byli zniewoleni, faktycznie byli zewnętrznie zniewoleni, a tak naprawdę duchowo byli wewnętrzni. Jak słaba jest nasza wiara, skoro, skoro maseczka definiuje naszą wolność. Rozumiem, że jak zimą nosiliśmy szaliki, będziemy nosili również na twarzy, to również to była dla nas niewola. Jeżeli do tego stopnia, takiego małego stopnia wiary już zeszliśmy, że maseczka odbiera nam wolność, a grzech, nad którym się prawdopodobnie nie zastanawiamy, ponieważ w imię walki z covidianami czy z antycovidianami innym czynimy zło, innym czynimy przykrość, czyli grzeszymy, czyli rozwijamy w sobie grzech, a nie świętość. Jeżeli nie przejmujemy się walką z własnym grzechem, ale złem na zło odpowiadamy, to nie ma w tym ani Ewangelii, ani Chrystusa, ani nauki Kościoła katolickiego, ani wszelkiej innej formy pobożności, czy to chrześcijańskiej, czy mówiąc szczegółowo katolickiej. Wielu z nas należy do wspólnot, kościół domowy, kościół uliczny, kościół przedpokojowy, oaza dzieci bożych, odnowa w Duchu Świętym, odnowa taka, owaka. Nie będę wymieniał wszystkiego, już trochę w cynizm wpadam, bardzo was za to przepraszam. No i co? Należymy do różnorakich wspólnot i co? I jesteśmy do nich zapisani, bierzemy, rozumiem, jak mniemam, jak mniemam, no mniemam, czyli rozumiem, u, świadomy udział w życiu wspólnoty takiej czy owakiej przy naszym kościele parafialnym.
Spotykamy się na wieczorach wspólnotowych, na wspólnej modlitwie, Eucharystii, razem odmawiamy różaniec i co, i później wychodzimy z kościoła i, i, i co, idziemy walczyć z covidianami, z antycovidianami, to znaczy rozdzielamy życie wiarą od życia codziennego. Wielu z nas uważa, że wiara nie jest sprawą prywatną. Tymczasem bardzo często wiarę traktujemy jako sprawę prywatną. Być może to się dzieje nieświadomie, tak uważam, że to się dzieje nieświadomie. Kiedy to wychodząc z Eucharystii, wychodząc ze spotkania wspólnoty, idziemy do domu, do miejsca pracy i drugiemu człowiekowi, bliźniemu urządzamy piekło z powodu tego, że jest covidianinem czy jest antycovidianinem. Prawdziwa wolność rodzi się w sercu pełnym miłości, miłosierdzia, ale również i sercu sprawiedliwym. Co to znaczy być sprawiedliwym? Według Starego Testamentu sprawiedliwość to pełnienie woli Bożej. Maryja w Medjugorie mówi: módlcie się w moich intencjach, ponieważ ja znam wolę Chrystusa, mojego Syna. Jestem pełna łaski. Pełnijcie wolę Bożą, a wszystko inne będzie w waszym życiu uporządkowane, jak to rzekł kiedyś święty Augustyn. Jeżeli Pan Bóg jest na pierwszym miejscu w moim życiu, to wszystko inne będzie na swoim miejscu. I dodawał święty Augustyn: miłuj i rób co chcesz. Ale nie, to nie chodzi o, o, o to sławne hasełko rób ta co chce ta, ponieważ miłość wymaga, prawdziwa miłość opiera się na poznaniu prawdy i wymogu bycia lepszym, nie w znaczeniu tylko człowieczeństwa, ale przede wszystkim w znaczeniu świętości. Bycie lepszym, czyli bycie bliżej Chrystusa przez sakramenty święte, naukę Kościoła katolickiego, przez Słowo Boże. Jeżeli chcesz rzeczywiście walczyć z jakimś wrogiem i walczysz z jakimś wrogiem, to zmień tę perspektywę, którą ukazał nam szatan i ma niezłe, niezły ubaw z piekła, oglądając te nasze covidianowe i antycovidianowe wyczyny i poczynania. Zmień perspektywę z walki z ludźmi, ok? I z ich, że tak powiem, grzechami, nie widząc belki we własnym oku, a w ich oku widząc drzazgę. Zmień tę perspektywę na walkę z własnym grzechem. Nie będzie już tak łatwo, bo bardzo łatwo jest skoncentrować się na kimś, a nie na sobie samym. Jeżeli chcesz komuś wypowiedzieć wojnę, ok, maseczkową czy antymaseczkową, to posłuchaj Chrystusa. To znaczy Chrystus zawsze wskazywał na siebie jako na drogę, na prawdę i życie. Idź z tym problemem do swojego spowiednika i opowiedz mu, co nosisz w sercu. On, że tak powiem, już się naprowadzi na właściwe tory, bo wszystko, co się dzieje w konfesjonale, pochodzi od Ducha Świętego. Wszystko w znaczeniu oczywiście życia duchowego. No.
To taki dzisiaj krótki materiał, a myślę, że krótki nie wyszedł. Ci, którzy chcą dalej walczyć i brać udział w trzeciej wojnie światowej, życzę wam powodzenia. Myślę, że w sklepiku Moc Słabości, oprócz mojej książki, gdzieś tutaj ją mam, która się naprawdę niesamowicie sprzedaje i bardzo wam dziękuję, że takim wielkim zaufaniem mnie obdarzyliście. Myślę, że do sklepiku Moc Słabości wprowadzimy militaria, to znaczy wprowadzimy tarcze antykowidianowe i covidianowe. Wprowadzimy również łuki, karabiny i myślimy o takim czołgu domowym dla rodziny, żeby rodzina mogła wsiąść do czołgu, wyjechać z domu na ulicę i walczyć z tymi, z którymi się, że tak powiem, nie zgadza i mają inny pomysł na życie. Pamiętajmy o tym, co powiedział Chrystus. To, co Cezara oddaj Cezarowi, to, co Boga oddaj Bogu, twoje słabości oddaj komu? Bogu. Bo jeżeli oddasz je szatanowi, to znaczy skoncentrujesz się na złu, które uważasz, że jest na zewnątrz, a nie w tobie, to już jesteś szatana. Odnieść zwycięstwo, bo o tej książce przed chwilą wspomniałem, mówi o zawierzeniu Maryi. Nie ma w nas zawierzenia Maryi, jeżeli walczymy z drugim człowiekiem. Jeżeli zło świata upatrujemy najpierw w kimś zewnętrznym, w czymś zewnętrznym, w bliźnim, nie wiem, w strukturach, zacznij od swojego grzechu. Oddaj swoje słabości i grzechy Bogu, a On ci wszystko inne wyprostuje i wykopie z twojego serca szatana, który obserwując w cudzysłowie trzecią wojnę światową, covidian z antykowidianami, ma niezły ubaw w piekle, a wie, jak działać na nasze słabości, bo obserwuje nas dniem i nocą i ma przygotowany pakiet, którym za pomocą pokus oddziaływuje na nasze wady. Diabeł jest tym, który dzieli. Diabolos. Ten, który oddziela, rozdziela. Wszędzie tam, gdzie jest podział, nawet w twoim sercu i przede wszystkim w twoim sercu, jeżeli jest rozdział między tym, co myślisz, a tym, co działasz i tym, co czujesz, to już tutaj, że tak powiem, lekko swoim brudnym, piekielnym ogonem wymachuje demon. A ja nie jestem wcale lepszy, bo tak jak wam rzekłem niedawno, co trzy dni mógłbym chodzić do spowiedzi i znalazłbym grzechy w swoim sercu, także grzechy śmiertelne. Wszystkiego błogosławionego wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Odnieść zwycięstwo. Dzięki, że tę książkę kupujecie. Nie sądziłem, że w ogóle ktokolwiek ją kupi, powiem szczerze, i że w ogóle kiedykolwiek książkę napiszę, no ale skoro tak się wydarzyło i wydawnictwo Esprit z Krakowa mi zaufało, to bardzo dziękuję. No, a ja biorę się teraz za, nie wiem co, za coś, co przyniesie innym korzyść, czyli po prostu skończę ten materiał. Cześć, hej, szczęść Boże.